Hej, tu Gabi. Witam się z Beskidu Wyspowego i zabieram Was na Modyń. Mamy tam wieżę widokową, a góra jest nazywana również Górą Zakochanych. No nie wiem, czy dobrze robię idąc tam samotnie, no ale no cóż. <laughs> Jeśli chodzi o Beskid Wyspowy, to byłam tylko na Mogilicy i Łopieniu. Bardzo krótkie szlaki z przełęczy Rydza Śmigłego. Tam też się wybieram. Natomiast średnio dobrze to wspominam, bo ja jednak wolę, żeby był ten szlak dłuższy, ale nie był taki stromy. A jednak Beskid Wyspowy z racji natury jego jest raczej, te szlaki są krótkie, ale właśnie treściwe. Szlak na Modyń jest naprawdę bardzo krótki i wybrałam sobie właśnie na te kilka dni takie krótkie szlaki, żeby móc je robić na spokojnie i nie denerwować się. Na Modyń jeszcze nie szłam, natomiast na Mogilicy już byłam, więc zostawiłam sobie ten szlak na jutro. Miałam nie chodzić dzień po dniu, ale, ale dzisiaj jest wtorek, w czwartek ma już padać, mają być burze, więc no chyba, że jutro będę się źle czuć. Jakoś to poprzekładamy. Ale tak, no za plecami to są jakieś przepiękne widoki. Z tego jak sobie pamiętam, ten szlak na Mogielicach był Łopień. Przy tego, że średnio mi się podobał przez <laughs> nachylenie, jakie zaprezentował, to jednak widoki, no widoki były nieziemskie. A tu mamy kózki. No cześć. Cześć dziewczyny. Nie przywitacie się? Halo? Śnieżka. No patrzysz się. Cześć. Okej. A krówki leżą. No to bardzo podobnie po, pamiętam drogę na Mogilicę. Takimi wertepami, kamieniami. A ja wtedy, jak teraz, nie znosiłam schodów. Ale wtedy miałam gorsze buty niż teraz. Więc myślę, że nie będzie tak źle. Tym bardziej, że mówię, raz, dwa, trzy i będziemy na górze. Jesień.
I nawet błotko znalazłam. Takie optymalne błotko, takie jak dla mnie spoko. <laughs> Idealne. Prawie niewidoczne i całkiem do ominięcia. Także super. A już myślałam, że dla kapustki nic nie będzie. A tu proszę, jak piękne. A to właściwie to co? Teren prywatny? Prywatny. Jak ty to robisz? Ona się wspina po czymś? No to powodzenia, maluszku. E, dobra jest. <laughs> Sorry dla wrażliwców, ale... <laughs> No, sorry.
I can never live a life without your love. I can never live a lie. Start to wonder if I'll ever be enough. How small am I? Oh, oh, oh. I know that you'll be there, always be there in the rain or the sunshine. 'Cause when I'm in the darkness, I can find you when I look for the daylight. I know you.
Dzisiaj tatarki kompletnie pod mgiełką, nic nie widać. Jakiś delikatny zarys można, ale generalnie, generalnie nie. Tu jest Korc, a tu Mogielica, nasz jutrzejszy cel. No dobra, to zjedliśmy, popiliśmy, poleżeliśmy zgodnie z instrukcjami torturzysty i schodzimy. No, cały szlak będzie miał niecałe sześć kilometrów, więc do samochodu, od samochodu do samochodu. <laughs> Także stawiam, że na jutro będę jak najbardziej zdolna chodzić. Tak się zastanawiam, gdzie pojedziemy spać, bo tutaj jest fajne miejsce. Ale nie wiem, czy nie pojadę sobie do tego miejsca, gdzie spałam ostatnio. No nie wiem, zobaczymy. Posiedzę tutaj na pewno na górze chwilę i zobaczymy.
I'm in the darkness, I can find you when I look for the daylight. I know you. Light, light
No i wyszliśmy z lasu i jest pierwsza. Generalnie nie wiem, co mam robić. I nie wiem, czy jestem do końca fanką takich krótkich szlaków. Pomijając tą stromiznę, to ona była bardzo króciutka, ta stromizna. Porównywalnie może do wszystkich stromizn z Regietowa w Beskidzie Niskim. Czy to na, na Rotundę, czy ko Kozie Żebro, czy Jaworzynę Konieczniańską. Ale tam nie ma takich widoków. No pięknie. W każdym razie, no sama nie wiem. Słońce nie będzie zachodziło tam, gdzie bym chciała, więc raczej tutaj nie zostanę. Cześć piękności. Ostatnim razem jak tu byliśmy, to szliśmy w tamtą stronę, a dzisiaj pójdziemy sobie w tę stronę. Tutaj. Jak na wtorek, to jest tu naprawdę masakrycznie dużo ludzi. I to takich, to że turyści schodzą ze szlaku, to jest jedno, ale śpiących dzisiaj tutaj. Także, także tak, także nie będę sama. Ale to nic. To jest jedno z tych miejsc, które mają taki vibe, który nawet ludzie mi nie przeszkadzają. Ktoś zgubił tymbarka. Razem podbijemy świat. <laughs> Tylko z kim? Razem z kim?
Tak jak widzę, nie ma nic specjalnie ciekawego, więc wrócimy na tamtą ścieżkę i się kawałeczek przejdziemy. Ja i tak czekam do zmroku, aż pojawią się gwiazdy, bo jak mam tą kamerę rok, tak nie skumałam, że mogę timelapse nocnego nieba robić. Wczoraj nawet z koleżanką byłam <laughs> na chwilę, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to wychodzi i wychodzi. Oczywiście to nie jest takiej super jakości, jak szłoby z jakiejś lepszej kamery, ale, ale i tak. <laughs> Dobrze, dobrze, że teraz niż w ogóle, ale a jak była noc spadających gwiazd, wtedy spałam w samochodzie i spektakl był przepiękny, jakbym wtedy wiedziała, że mogę to nagrać. Jeszcze nie jedne spadające gwiazdy mnie czekają, więc, więc okej. Nie mam biletu, już nie będę kupować biletu, więc sobie odpuszczę ten spacer. No, no, ja jestem taka dziwna, że szanuję tego typu zasady, szczególnie w takich miejscach jak to. Yy, yy, I tak. Więc, więc nie będziemy łamać prawa. <laughs> Matko, jakie bydlęcie. Nie znam się na pająkach, ale duży. Dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa!
Still got the fire when you try to be a flood. 'Cause I like the way it feels, honey. That little rush, rush, rush of blood.